Give 'em prayer hands, say what's up, America. Half of you should know me, right? Other half are replica.
Witam Was, moi kochani. Przemierzamy piękne okoliczności Puszczy Bukowej i szukamy jednego miejsca, ale nie wiem, czy to jest odpowiednia droga. Jedni mówią, że musi cię poprowadzić tutaj twoja słowiańska dusza i chyba, no, coś w tym jest, że musi cię zaprowadzić tutaj słowiańska dusza, ale znowu nie wydaje mi się, że to jest to miejsce, bo jest tu zbyt stromo. No ale to nie tutaj chyba. A nie, to tutaj. Tak jest. <laughs> Udało nam się w końcu. Świetnie. Sam szczyt wzgórza, moi drodzy. Trzeba się tutaj wdrapać. No i poprowadziła mnie. Moja słowiańska dusza przyprowadziła mnie właśnie do tego miejsca. Sam szczyt wzgórza. Aha. Świetnie. Widzę, że miejsce zostało, no cóż, przez jakichś dziwnych Słowian zdewastowane. Ale zaraz sobie zobaczymy. Mamy tutaj głaz z wyrytym X-em bądź krzyżem.
Tak oto prezentuje się to miejsce. Przenieśmy się do czasów średniowiecza, gdzie jeszcze chrześcijaństwo nie było w tej części Europy dominujące. Wtedy panowała religia Słowian. Bóg był utożsamiany ze wszystkim, co nas otacza. Z pogodą, z wiatrem, ze zjawiskami atmosferycznymi. Takie miejsca jak to były pełne tajemnic i mistycznej siły. Słowianie uważali, że takie miejsca jak to, na szczycie wzgórza, ze starym głazem, starymi drzewami, strumieniami, rzeczkami, studniami, poniżej płynie strumyk Leniwka. I właśnie takie miejsca przez Słowian były uważane za miejsca święte, miejsca pełne mistycznej energii. Na tym już niestety zdewastowanym posągu znajdziemy ślady symbolów runicznych. Dam wam też na przebitce, jakie tutaj znajdowały się symbole. Pierwszym z nich był to znak Algis, a w naszym alfabecie odpowiadał literze Z. Jego znaczenie to opieka. Umieszczenie znaku opieki w tym miejscu kultu wydaje się mieć jak największy sens. Zapewne symbolizuje opiekę czy ochronę, jaką chcieliby zapewnić sobie ze strony duchów uczestnicy kultu. Drugim zaś, który jeszcze tutaj go widać, jest to znak Jeran, odpowiednik litery J w naszym alfabecie. Jeran symbolizuje urodzaj. Umieszczenie tego konkretnego znaku urodzaju w miejscu kultu jest jak najbardziej jasne. Wiele z tych obrzędów odprawianych było przecież w intencji urodzaju i obfitości płodów rolnych. Na tym posągu tutaj znajdziemy symbol Welesa. Weles był bogiem przepotężnym. Jego trzy głowy symbolizowały władzę nad niebem, ziemią i podziemiami. Był bogiem nie tylko żywych, ale również zmarłych. Jako ofiarę składano mu zwykle trzyletniego byka, zwierzę, które jest jego symbolem. Weles był zresztą uważany także za stróża bydła, a że posiadanie dużego stada świadczyło w dawnych czasach o bogactwie, tym ważniejsze było mieć z nim dobre układy. Wcześniej, przed dewastacją tego pomnika, można było na nim znaleźć słowiańskie symbole. Jakie? Otóż takie jak na przykład kołowrót. Uproszczony trójramienny kołowrót. To rodzaj swastyki, jednego z najbardziej pozytywnych symboli Słowian, ale i nie tylko. Było traktowane jako synonim szczęścia i pomyślności. U Słowian kołowrót nazywany był swargą, swarzycą bądź swarożycą i skojarzenie ze słowiańskim bogiem słońca, Swarogiem Swarożycem, jest tutaj oczywiste. Prawoskrętny kołowrót naśladuje swoim kształtem pozorny ruch słońca widziany z półkuli północnej. Był powszechnie malowany na domach, by odstraszyć złe demony i zapewnić ochronę przed kataklizmami.
Pierwotnie kołowrót miał cztery ramiona złamane pod kątem prostym, ale z czasem ewoluował. U Słowian najpopularniejsza była wersja ośmioramienna. Wersja trójramienna podkreśla znaczenie liczby 3. Trzy punkty podparcia gwarantują stabilność. Kolejnym słowiańskim symbolem, którego można było zobaczyć na jednym z pni posągów na wzgórzu Trygława, to uproszczona wersja Triskelionu. Mówiąc w skrócie, to znak złożony z trzech symetrycznych elementów: spiral, meandrów lub nóg. Tworzy on cykliczny wzór geometryczny. Często interpretuje się go jako symbol trzech żywiołów: ziemi, ognia i powietrza, lub też potrójnego wymiaru życia ludzkiego, na którego składają się część fizyczna, psychiczna, a także duchowa. W przypadku Słowian najbardziej prawdopodobna jest jednak interpretacja, która łączy Triskelion z Trygławem, czyli bogiem o trzech głowach, powstałego z połączenia trzech innych bogów w jednego. Tutejsze rzeźby nie wyglądają na nowe, ale na pewno nie znajdują się w tym miejscu od czasów pierwszych Słowian. Kto je tu postawił? Nie wiadomo. Być może jacyś miejscowi rodzimowiercy. Historia samego wzgórza Trygława sięga początków osadnictwa na terenie dzisiejszego Szczecina. Okazuje się, że pierwsze ślady działalności człowieka w tych okolicach pochodzą z epoki żelaza, czyli około VII-VI wieku przed naszą erą. Ale początek samego Szczecina historycy wiążą z osadą, która powstała około 650-750 roku naszej ery na wzgórzu Trygława. Przy czym, moi drodzy, ówczesne wzgórze Trygława to dzisiejsze wzgórze zamkowe, gdzie mieści się Zamek Książąt Pomorskich, czyli zupełnie inne miejsce niż to w Puszczy Bukowej. Domyślam się, że przemianowanie wzgórza zamkowego z powrotem na wzgórze Trygława nie wchodziło raczej w grę. Należy więc docenić, że ktoś postarał się, aby upamiętnić te symboliczne początki naszego miasta oraz naszych przodków, czyli pierwszych Słowian. Drodzy widzowie, dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do lajkowania, subskrypcji i poznania historii naszego regionu czy samego miasta Szczecina. Zapraszam też na kolejny odcinek i do zobaczenia.